Dzień dobry, witam Was serdecznie. Witamy Was ponownie z kliniki Halluxmed w Komornikach. Ostatnio spotykaliśmy się tutaj z doktorem Zbigniewem Jackowiakiem i z doktorem Stefanem Urbasiem.
Dobry.
Dzień dobry.
Temat stóp nie został do końca wyczerpany. Myślę, że byśmy mogli tak się spotykać co tydzień, byśmy nigdy nie wyczerpali. Pan doktor Zbigniew zaczął temat chirurgii małoinwazyjnej i nasunęło się dużo pytań z waszej strony. W wiadomościach pisaliście do nas, więc wyjaśniamy dalej ten temat. I właśnie pan doktor zaczął na wcześniejszym live'ie, więc kontynuujemy. Panie doktorze, co to jest ta chirurgia małoinwazyjna?
To ja to pytanie dam doktorowi Stefanowi, bo to jest jego
Dobrze, aha, to jest działka doktora Stefana.
Może tak.
Ja przepraszam, że tutaj do doktora
Nie ma sprawy.
z przyzwyczajenia.
Jackowiaka z przyzwyczajenia ostatnio, ale teraz pan doktor Stefan Urbaś jest tutaj specjalistą w tym temacie i nam na pewno to wyjaśni.
Pomyślałem.
Właśnie proszę nam wyjaśnić, co można tą metodą leczyć, co to jest w ogóle ta chirurgia małoinwazyjna.
Chirurgia małoinwazyjna jako taka to zbiór, bardzo szeroki zbiór technik mających na celu jak najmniejszą traumatyzację organizmu. I do tej chirurgii małoinwazyjnej tak naprawdę moglibyśmy wrzucić przeróżne dziedziny medycyny zabiegowej, począwszy od chirurgii ogólnej przez ginekologię, wszelkiego rodzaju laparoskopię, a w ortopedii znane nam doskonale artroskopię. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy pomówić o tej technice małoinwazyjnej, tak zwanym MIS-ie, z angielskiego Minimal Invasive Surgery, dotyczącej stopy. Ona trochę różni się od tych technik wspomnianych przeze mnie, czy to w chirurgii ogólnej, czy artroskopie, brakiem optyki.
Mhm.
Tak, ona nie ma optyki.
Okej, aha, czyli tam nic nie wprowadzamy, nie widzi.
Nie wprowadzamy źródła obrazu, nie jesteśmy w stanie spojrzeć do wnętrza organizmu,
Mhm. Mhm.
Ale widzimy.
ale widzimy w
Okej.
Jak?
inny sposób.
No właśnie.
Mhm.
Właśnie posługując się aparatem rentgenowskim, tak zwanym torem wizyjnym, który tutaj mamy włączony i który nam przeszkadza od paru <laughs> minut szumiąc. Nie wiem, czy go dobrze widać u Państwa. To właśnie dzięki takiemu aparatowi kontrolujemy każdy ruch podczas zabiegu. Ja może pokażę na monitorze w tej chwili wyświetlane jest zdjęcie stopy, ale w trakcie zabiegu tutaj przy użyciu znacznika laserowego Powiedzmy, że moja ręka to jest operowana stopa, a w ręce trzymam narzędzie o napędzie elektrycznym i każdy swój ruch przy użyciu tego monitora jestem w stanie skontrolować na ekranie. O, teraz widać w górnym lewym rogu ekran. Ja przyciskam pedał obsługujący ten monitor i widzicie Państwo na nim moją rękę wraz z tym narzędziem.
Aha, okej.
I tak mniej więcej przebiega każda operacja. Każdy ruch, począwszy od nacięcia skóry, kontrolujemy na monitorze.
Malutkiego nacięcia.
Tak, no.
A właśnie, czyli to jest ważne, że nie ma tych takich nacięć, nie ma no takich dużych później, no właśnie.
Jak sama nazwa wskazuje, jest to chirurgia małoinwazyjna, czyli zaczynając już od cięcia skórnego, ono jest znacznie mniejsze niż w klasycznej chirurgii. Poprzez traumatyzację kości, ona też jest znacznie mniejsza.
Mhm.
Użycie stabilizacji wewnętrznej, czyli wszelkich rodzajów implantów, ona też jest ograniczona, a czasami w ogóle jest niepotrzebna. Bazujemy po prostu na stabilizacji skórnej przy użyciu plastrów.
Może wyłączmy, bo nie będzie już tak szumiał.
Tak, myślę, że w tej chwili możemy już wyłączyć ten monitor, nie będzie nam przeszkadzał. Państwo będziecie nas lepiej słyszeć.
No i właśnie ten specjalistyczny sprzęt jest potrzebny do tego, żeby wykonywać te zabiegi. Czy coś jeszcze takiego?
To jest instrumentarium podstawowe, zaczynając od właśnie skalpela, który zupełnie się...
Mhm, okej. Ale to jest taki ważna, bez tego jakby nie jesteśmy w stanie.
To jest konieczny gadżet, który potrzebujemy bezwzględnie przy każdej operacji z użyciem właśnie tych technik małoinwazyjnych w obrębie stopy.
To jest konieczne, dokładnie. No i co tą metodą możemy leczyć? Jakie deformacje w obrębie stóp tą metodą możemy spokojnie się nimi zająć?
Sama technika jest bardzo rozwojowa, także tych procedur, tych schorzeń, które możemy leczyć przy jej użyciu, co chwilę nam przybywa.
Mhm.
My natomiast
Najczęściej, właśnie.
najczęściej używamy tej techniki małoinwazyjnej w leczeniu palców młotkowatych, palców młoteczkowatych, zaburzeń osi palców, korekcji tak zwanej metatarsalgii, czyli popularnie zwanego przez pacjentów tak zwanego płaskostopia poprzecznego.
Mhm. Okej.
Możemy także leczyć
No ale tutaj się zatrzymaj na chwilę przy tym płaskostopiu poprzecznym, bo przedtem to był dramat z leczeniem płaskostopia poprzecznego, bo każdy
ostrogę piętową.
Właśnie.
pacjent, który przychodzi do nas, to ma taką chorobę typu koń kuleje, płaskostopie poprzeczne i każdy mówi: Jezus, muszę go zoperować, no i co będzie? Kiedyś to był rzeczywiście problem, a teraz
Zgadzam się, tak.
poproszę wyjaśnij, bo to jest zdecydowanie co innego zupełnie.
Zdecydowanie był to problem i dla pacjentów, i dla nas.
Po pierwsze dlatego, że ta rozległość zabiegu dawniej była znaczna, cięcia były kilkucentymetrowe na grzbiecie stopy. W tej chwili przy użyciu technik małoinwazyjnych poważnie poprzez 2-3 mm nacięcia skórne wprowadzamy narzędzie i dokonujemy jakby korekcji tego płaskostopia w ten sam sposób przez te cięcia. Nie używamy implantów, to też jest ważne, nie? Zgodzisz się, że implanty,
Właśnie, to też.
No, przy tej technice nie, nie?
które później często zdarzało się, że musieliśmy usuwać, w tej chwili wyeliminowaliśmy praktycznie konieczność użycia implantów w korekcji.
No chyba że są zmiany na głowie i chcemy ją tam obrócić powierzchnię stawową, to wtedy oczywiście tak, nie?
Tak, chyba że są zmiany zwyrodnieniowe zdecydowane, tak, to wtedy tak.
Ale też tą metodą można wejść do takich zmian, żeby nie jakby...
Przy określonych zmianach zwyrodnieniowych, no niestety już musimy sięgnąć po klasyczne metody, ale to
No ale ich jest mało relatywnie, nie?
Okej.
najczęściej nie jest jakby przyczyna tego, to zupełnie inne rodzaje dolegliwości. Wtedy my wiemy, że z czego wynikają tego typu dolegliwości i wtedy faktycznie nieuniknione jest już otwarcie stawu i zajrzenie jakby do środka bezpośrednio.
Stopy. Ale właśnie dużo jest tych takich zmian, jak palce młotkowate, które też jakby pacjentki zgłaszają estetycznie, nie? I wtedy czasami ja obserwowałam to, że po takim cięciu to nie wyglądało to dobrze po takiej klasycznej operacji. Później.
Znaczy, mi się wydaje, że zaletą jest to, że jak kiedyś używaliśmy, teraz też używamy, ale no ile procent implantów do palców młotkowatych? 5 w stosunku do tego, co było, no mniej więcej, nie?
Nie więcej, nie więcej.
Czyli zamiast implantów, przedtem były druty oczywiście. Czasami te druty też są dobre, ale to są marginalne ilości, które kiedyś były nagminne, a teraz jest lepiej, zeszły na margines, bo te techniki minimal invasive po kilku miesiącach te palce troszeczkę się ruszają.
Okej. A teraz zeszły na margines.
No mamy alternatywa jest taka, wsadzisz implant, nie rusza się w ogóle, wsadziłeś drut, nie rusza się w ogóle, to robisz techniką minimal invasive, po kilku miesiącach będzie się ruszał, bo istotne jest, że u niektórych ludzi, jak na przykład zrobiłeś drugi palec, włożyłeś implant, to on potem taki szedł jak taki żołnierz ołowiany i to nie było fajne.
Okej. Tak, tak, to obserwujemy właśnie.
Teraz idzie to bardziej harmonijnie, więc ten ruch oczywiście nie jest taki, jakbyśmy sobie chcieli, jakby był bez schorzenia, czy też żebyśmy wyeliminowali je w ogóle, no ale jest lepiej, jest lepszy, nie?
Okej, okej. I teraz właśnie ważne to pytanie w tej sytuacji też się nasuwa każdemu pacjentowi. Kiedy ta operacja? Czy jednak to leczenie zachowawcze, jak wkładki, mają sens, czy jednak decydować się na operację, czy można Zacząć po prostu od korekcji za pomocą wkładek, od odciążenia tych miejsc za pomocą wkładek.
No to ważne pytanie, bo wszyscy myślą, że my jesteśmy skłonni głównie leczyć operacyjnie. Natomiast jeżeli pacjent do nas trafia z tak zwanym płaskostopiem poprzecznym i z dolegliwościami bólowymi, to pierwsze, o czym myślimy, żeby mu ulżyć w tym bólu, ale niekoniecznie sięgając właśnie po nóż.
Mhm.
Więc w takiej sytuacji możemy użyć wkładek. Możemy, jeżeli w badaniu przedmiotowym okazuje się, że temu płaskostopiu towarzyszą jakieś przykurcze mięśniowe, zapalenie rozcięgien, możemy sięgnąć po ćwiczenia i po fizjo- i fizykoterapię. Także staramy się oczywiście w pierwszej linii zacząć leczyć zachowawczo, czyli nieoperacyjnie.
Mhm. W pierwszej linii jakby.
No i oceniamy ten efekt tego leczenia nieoperacyjnego po kilku miesiącach. Jeżeli on daje efekt, to jesteśmy zadowoleni, super.
Okej.
Natomiast jeżeli pacjent wraca z dolegliwościami albo nie daj Boże te dolegliwości się nasilają, no wtedy wiemy, że lepiej nie zwlekać z operacją.
Ale poza tym, że lepiej się operuje, jak ten pacjent przychodzi, jak mówimy o tych palcach młotkowatych, jak już żeśmy mówili, lepiej jak on przychodzi i coś z tymi palcami robił, ta pacjentka głównie, niż nic, niż pozwolił na to, że się rozwinęły takie krogulce wręcz, bo je się ciężko operuje, efekt jest, no jest utrwalony, ciężej się operuje, więc lepiej, jeżeli ten pacjent stosuje jakieś redresje i lepiej, jeżeli stosuje ortezy, jakieś wkładki, a na palce młotkowate akurat ich jest sporo, bo te palce są bardziej przygotowane, są bardziej plastyczne.
Lub też... Mhm. Już ta zmiana utrwalona, prawda?
Lepszy jest efekt po prostu i ktoś ma, komuś tam się zrobiły te palce młotkowate, dzisiaj mamy sierpień, a on może się zoperować w grudniu, no to coś musi robić w tym czasie i dobrze jest przygotować. Wydaje mi się, że są ludzie, pacjenci, którzy przygotowują się do zabiegu i czasami noszą te wkładki. Ten efekt jest lepszy, jest bardziej, ta tkanka jest bardziej przygotowana do ingerencji i nie jest tak utrwalona, nie?
Plastyczny, tak. Usztywniona.
Czyli nie jest po prostu bierny.
Tak, tak, to bo właśnie też to widać później To u nas właśnie widać.
To u was widać. No, to jest taka robota, którą w zasadzie jak wy byście zalecili ćwiczenia, wkładki, dbanie o tą skórę, to wszystko będzie lepsze, bo co z tego, że przychodzi z modzelem twardym, który nawet jeżeli mamy technikę minimalizacji, przepraszam Stefan, że ci tak, no to mamy tutaj na stawie PIP mamy twardy modzel, no ale nie musielibyśmy mieć go wcale takiego twardego jak skóra na pięcie, tylko lepszy, bo w technice minimal invasive w zasadzie nie wycinamy tych modzeli, bardzo rzadko.
W gabinecie u podologów. Mhm. Mhm. Okej.
I wtedy, kiedy jest ta stopa bardziej przygotowana, czyli poprzez wkładki, poprzez ortezy, poprzez kosmetologię, no to jest lepiej.
Mhm.
To jest zdecydowanie lepiej. Rozległość wtedy naszych ingerencji jest mniejsza. Nie? Możemy sięgnąć wtedy tylko na przykład po zabieg w obrębie kości, a nie musimy robić tenotomii, czyli przecinać ścięgien, co zawsze rzutuje w jakimś stopniu na ograniczeniu ruchomości palca.
No właśnie, tutaj też ta kondycja skóry, czyli wszelkiego rodzaju pęknięcia, maceracja naskórka, jakieś stany, zmiany grzybicze, bakteryjne, stany zapalne. Warto to zadbać o to dużo wcześniej przed operacją, aby skóra była zdrowa i łatwiej dla operatora pracowało się i lepiej gojąca się właśnie.
I lepiej gojąca się.
To jest ważne, żeby stosować kosmetyki pielęgnacyjne i dbać o to. Czy w takim razie jeszcze takie mi się nasunęło pytanie, czy jeżeli ktoś decyduje się na operację i ma naprawdę odciski, modzele, bardzo twardą, narośniętą, zrogowaciałą naskórek, dobrze, żeby udał się do podologa i zrobił z tym, że tak powiem, porządek, czy lepiej nie ruszać przed zabiegiem? Bo ktoś już jest zdecydowany i
Ale pacjent zawsze idzie wcześniej, bo
To
raczej tak?
jest inna świadomość.
zdecydowanie.
Czyli tutaj spokojnie.
Pacjenci są mądrzy, nie? Wiedzą, że nie pójdą z tym do okulisty, tylko idą do podologa.
Okej.
Nie?
Czyli warto to sobie zrobić.
Ja kiedyś się zetknąłem z takim określeniem kilkanaście lat temu w Niemczech, że pacjentom, ci lekarze mówili, że pacjentom trzeba mówić o tych ich problemach, o tych możliwościach. Ja mówię, a jak tam o mężczyzn? Mężczyźni wiszą jeszcze za ogony na drzewie. Teraz to się zmienia. Sam byłem u podologa i bardzo mi się podobało.
No ja miałam taką 5-letnią przerwę w pracy, bo na dzieci, że tak powiem.
Także polecam, naprawdę.
I po prostu teraz wracam i jestem w głębokim szoku, jak się zmieniła świadomość ludzi przez ten taki krótki w sumie okres, bo jak wcześniej pamiętam, już w ostateczności z tym wrastającym paznokciem, w ostateczności, a teraz już profilaktycznie jednak przychodzą osoby i tak samo jest z deformacjami stóp. Trafiają wcześniej i przez to też myślę, że w państwa pracy lekarzy też wcześniej jak zadziałamy prewencyjnie, nie dopuszczamy do tych takich utrwalonych zmian i ogromnego bólu, stanów zapalnych i
I jeszcze jest jedna ważna rzecz w misie. Tych pacjentów, którzy przechodzą tę operację płaskostopia poprzecznego, czy palcy młotkowatych, czy też tam jakieś ingerencje w obrębie palucha, dolegliwości są zdecydowanie, absolutnie zdecydowanie mniejsze.
Zdecydowanie mniejsze.
Trochę zastanawiamy się dlaczego, nie? Bo możesz te kości poprzecinać, one co naprawdę <laughs> się czuje, że trochę się ruszają. A na pytanie boli? Nie. No to jest trochę magii w tym, ale takiej pozytywnej, nie?
To raz, że dolegliwości są mniejsze, ale i gojenie, musisz przyznać, że przebiega zdecydowanie szybciej, nie?
Szybsze. No czasami nic nie jest na 100%, nie? No ale
No nie ma
Czyli dużo wcześniej wracamy
zdecydowanie lepiej, nie?
reguły, ale tak.
do sprawności.
Sprawność osiągamy wcześniej. Jeżeli mówimy o operacji izolowanej płaskostopia poprzecznego, To w przeciwieństwie do dawnych technik możemy zastosować but płaski, nie?
No, powinniśmy nawet, nie?
Ortopedyczny płaski. I tak, i to jest nawet
No tylko jest różnica na zdjęciu. Pacjent oglądając zdjęcie po technice minimal invasive patrzy i mówi, nie ma wzrostu, nie?
Mhm.
Bo się zupełnie inaczej go się ocenia. Że po prostu jest klinicznie wzrost już bardzo często jest i nie ma dolegliwości, a radiologicznie ktoś, kto nie ma z tym do czynienia, mówi, ten pacjent nie ma wzrostu. To jest, żeby tam nie było wzrostu, to jest bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Tylko że obraz radiologicznie jest często odmienny od klasycznego obrazu radiologicznego, kiedy używaliśmy implantów i tak dalej.
Mhm.
No to tak można by bez końca.
Tak.
Okej. Czyli w takim razie też możemy łączyć tutaj zabiegi, jakby deformacji. Jeżeli jak najbardziej możemy tutaj korekcję tego płaskostopia, mówmy umownie, z operacją na haluksy.
Tak jak i dawniej łączyliśmy techniki tak, korekcji płaskostopia z korekcją na przykład palucha czy palca młotkowatego, tak i teraz możemy łączyć te zabiegi.
Mhm.
Wręcz jest to dla nas łatwiejsze, ponieważ ta operacja trwa zdecydowanie krócej, więc połączenie na przykład korekcji płaskostopia z korekcją palucha i kilku palców młotkowatych w obrębie jednej stopy to nie jest żadne czasowe wyzwanie dla nas, czy dla zastosowania na przykład niedokrwienia w obrębie stopy, bo to jest kluczowym ogranicznikiem dla nas.
Mhm. Mhm, mhm.
Jak długo ta stopa będzie niedokrwiona w trakcie zabiegu, a my operujemy tylko w niedokrwieniu.
Może być okej.
Nie? Nie.
Czyli macie ograniczony czas.
Mamy.
No tak, ale tego czasu jest dużo.
Mhm.
Jeszcze jest jedna ważna rzecz, nie?
Mhm.
Że 99%, może przesadziłem, może 97% znieczuleń to znieczulenia
Mhm.
Około kostki.
okołokostkowe. Czyli krótko mówiąc, pacjent ma 3 zastrzyki pod kontrolą USG w łydkę, że tak powiem kolokwialnie, tyłek czuje, co jest bardzo ważne, nie?
Okej, czyli faktycznie zupełnie jest. Mhm.
Że czujesz, że zwłaszcza, no nie tylko u mężczyzn, ale u kobiet też jest ważne.
Czuje, ale i rusza stopą i może wstać po kilku godzinach do toalety i
No. Nie ma tego też takiej obawy.
No i w ogóle jest świadomy.
Pacjenci się najbardziej boją, znaczy ze znieczuleń się boją znieczulenia, chociaż nie wiadomo dlaczego, bo to jest bardzo dobre znieczulenie, ale jest bardziej komfortowe jakoś w głowie dla pacjentów znieczulenie okołokostkowe.
znieczulenie w kręgosłup.
Zresztą ono jest trochę powtarzane w mniejszej dawce po zabiegu, żeby nie bolało, bo to najlepiej
Tak.
Mhm.
przeciwbólowo nam działa. Także to jest duża różnica, nie? Kiedyś płaskostopie poprzeczne, dużo większa operacja, dużo większy ból.
I jakie znieczulenie wtedy stosowali?
Wtedy było tylko PP, podpajęczynówkowe.
Aha. Tylko w kręgosłup, że tak, <laughs> tak potocznie mówiąc, trzeba mówić.
Parę lat temu to dokładnie. No a teraz jest okołokostkowe, małe dziurki, chodzi natychmiast.
Okej, to też jest ważne, co doktor teraz powiedział, bo to naprawdę niektórzy się boją też tego znieczulenia w kręgosłup.
No do...
Niektórzy wolą być uśpieni czasami, wolą tą narkozę, nie?
No tak, ale narkoza jest najniebezpieczniejszym znieczuleniem.
No właśnie, nie? A tutaj już w ogóle doktor mówi, no jak to jest tylko około kostkowe, no to to już jest naprawdę, robi się naprawdę zabieg, nie?
Nasi anestezjolodzy tak opanowali znieczulenie
Do perfekcji.
Mhm.
okołokostkowe.
To są mistrzowie.
Ja pamiętam parę lat temu, <laughs> jak Wprowadzili, to się drapali po głowie. Co to, jak to zrobić? Mówię, no tak się robi na świecie, spróbujmy. No i od kilku lat to jest po prostu, no, że tak powiem, małpia zręczność. Robią to tak, że no nie ma obszaru w stopie, który kiedyś jeszcze były tam
Mhm. Po prostu nie czuję.
po prostu nie czuję, po prostu nie czuję.
Po prostu nie czuję, no właśnie.
I możemy zoperować naprawdę w znieczuleniu okołokostkowym mnóstwo rzeczy.
Okej.
Mnóstwo rzeczy.
Czy dużo jest takich sytuacji, jak ktoś, że pacjent przychodzi i mówi, że mam haluksy i okazuje się, czyli paluchy koślawe, okazuje się, że trzeba coś zrobić więcej niż tylko ten paluch koślawy. Że jednak to płaskostopie poprzeczne, tą metatarsalgię najpierw tam zrobić porządek i jednocześnie czy jednak więcej jest tych operacji na same paluchy koślawe? Same tylko i wyłącznie paluchy.
To znaczy głównym powodem zgłaszania się pacjentów najczęściej jest ból stopy jakiegoś rodzaju. Tak naprawdę najczęściej pacjent, trafiając do nas, dopiero dowiaduje się, jaka jest przyczyna tego bólu, bo z haluksem spotkał się praktycznie każdy i to nie trudno jest rozpoznać pacjentowi samemu.
Mhm.
Natomiast dopiero po naszym wnikliwym badaniu przedmiotowym może okazać się, że oprócz tego palucha właśnie jest jeszcze obniżenie tego tak zwanego łuku poprzecznego stopy, czyli te oto płaskostopie poprzeczne.
Mhm.
Ból pod głowami kości śródstopia od 2 do 3, 4 i 5.
No właśnie.
I wtedy na podstawie badań dodatkowych podejmujemy decyzję, czy aby nie trzeba jeszcze tam dołożyć jakiejś procedury.
Okej, czyli wiadomo, że to
Ja jak nie boli, to nie robię.
Okej, no to bardzo, bardzo dobre, bo
Tak, tak.
Nie boli, to nie robię.
To jest istotna kwestia.
Ja zadaję często pytanie, pani przychodzi pacjent i mówi, mam płaskostopie poprzeczne. Boli? Nie, no to nie masz.
No,
No właśnie.
No bo no, przepraszam, jak zawsze dużo powiedziałem.
dokładnie to też chciałem nadmienić, że masz rację, że mamy płaskostopie poprzeczne, które ma spory odsetek społeczeństwa.
No tak, no to jest nagminne.
Natomiast jeśli nie boli, to zostawmy je w spokoju. Ćwiczmy sobie mięśnie wewnętrzne stopy, ćwiczmy, rozciągajmy mięśnie tylne podudzia, ale jeżeli nie boli, nie decydujmy się na operację.
Można fizjoterapię. Właśnie. Czyli to jest tak, że warto skonsultować, podejść do indywidualnie, nie słuchać też jakichś takich dziwnych porad, nie wiadomo, bo czasami pacjenci różnie boją się w ogóle udać też na konsultacje niektórzy do lekarza, bo myślą, że od razu będzie ta operacja, nie? Od razu będzie i to tak odwlekają. A
No być może, no, ale nikt tu nikogo nie przymusza.
Nie, ale ja wam powiem sytuację z dzisiejszego dnia. Przychodzi pan, 70 lat, jest duży haluks. I mówi, ale mnie bolała noga z miesiąc temu, jak diabli.
Mhm.
Ja mu tak się dopytywałem, czy rzeczywiście jak diabli. Mówię, jak diabli, bolała mnie. Poszedł do lekarza rodzinnego, dał mu tam lek przeciwzapalny. Na początku mi nie powiedział, że dał mu też milurit, ale zadałem mu takie pytanie. Mówię, A czy no ma pan tą zmianę 20 lat? On mówi dłużej. Mówię, i co? I to teraz panu w wieku 70 lat, bo raz pana zabolało, ma pan ochotę ją zlikwidować? No tak myślałem, mówi, nie? Ja mówię, a gdyby pana nie zabolało, czy pan by to zoperował? Mówi nie. No, mówię, no to najpierw zbadajmy tego pacjenta. Akurat moim zdaniem on ma tam dnę moczanową, która, bo dobrze zareagował na leki, więc to jest przykład na to, nie rzucaj się na wszystko na operację, bo pacjent nie zawsze chce tej operacji. Róbmy to, co on chce. W moim życiu zawodowym parę razy, jak namówiłem pacjentów na zrobienie czegoś więcej, się na mnie to zemściło.
Mhm.
<laughs> Na tych pacjentach też na szczęście byli wyrozumiali, ale nie rób czegoś na wyrost.
No właśnie. Bo później wszystkie są i tak...
To jest bez sensu, nie uszczęśliwiajmy. Albo przychodzą pacjenci i mówią, a zróbmy jeszcze to. Mówię, boli nie, to nie róbmy, bo zacznie boleć <laughs> lub może zacząć i będziemy mieli problem wtedy.
Zdecydowanie.
O, czyli faktycznie podejście indywidualne jest tutaj po prostu najważniejsze. Odczucia i samego pacjenta i to jest najważniejsze. No, myślę, że tutaj ten temat...
Czekaj, ale chciałem zapytać, bo rozmawialiśmy przedtem, chciałem zapytać nas o nerwiaka Mortona.
Mhm. A, no tak, jeszcze, bo to no jedna z klientek takie pytanie zadała mi po prostu niedawno i jeżeli by mógł pan doktor wyjaśnić, co to jest i czy tą mikroinwazyjną chirurgią byśmy mogli podziałać coś, czy tu już jednak nie.
To jest ważny temat, bo to...
No akurat tutaj muszę panią rozczarować, bo do tej techniki małoinwazyjnej
No właśnie, dużo mam tych pacjentów, też ich bardziej na fizjoterapię, ale...
nie moglibyśmy wykorzystać, bo nerwiak Mortona tak naprawdę jest zmianą rozrostową, czyli można by go nazwać nowotworem najczęściej nerwu.
Mhm. Mhm, no właśnie.
Czasami zanim rozpoznamy nerwiak, a tak naprawdę nerwiak możemy rozpoznać po badaniu histopatologicznym, czyli po operacji, mówimy o tak zwanej metatarsalgii Mortona, czyli bólu o charakterze nerwiaka, ale nie mamy stuprocentowej pewności, dopóki tego nie usuniemy.
Że to jest nerw. Mhm.
Czyli tutaj już musimy sięgnąć po klasyczną chirurgię, musimy otworzyć tego pacjenta, musimy otworzyć tę stopę, wyciąć nerwiak i oddać go do badania histopatologicznego.
Jeśli to jest zmiana na nerwie.
Jeśli to jest, jeżeli jest tam guz,
Jeżeli to jest zmiana na nerwie.
No właśnie, może być innego rodzaju.
który tworzy po prostu objętość uciskającą na nerw, no wówczas możemy pozbyć się tylko tego guza i to z korzyścią dla pacjenta taką, że zachowujemy czucie w obrębie palców.
Mhm. Okej.
Często jednak, jeżeli to jest nerwiak Mortona, musimy usunąć zmianę w całości i no niestety jakby Efektem tej naszej operacji jest często zaburzenie czucia w obrębie tych palców.
Bo jednak
Natomiast likwidujemy ten ból
ten ból związany z tą
z tym nerwiakiem.
z tym nerwiakiem, bo jednak często właśnie jest stosowana fizjoterapia i ona tak nie pomaga na długo. Ja obserwuję, że jednak pacjenci jakaś jest...
Wiesz co, ja bym robił tak. Ja jak do mnie przychodzi pacjent i ma takie bóle w przodostopiu, to ja go się pytam, jak długo boli.
Mhm. Mhm.
Jak 2 lata boli, ma cechy na nerwiaka, to wtedy tak.
O, już mamy...
A jak nie, to robić fizjoterapię. Próbować, zawsze od tego trzeba zacząć.
Okej, czyli mamy...
Można spróbować tak, jak mówisz, można też spróbować leczenia miejscowego przy pomocy sterydu,
Tak.
Mhm.
To też nie jest złe rozwiązanie.
czyli lignokainy.
Lepiej raz czy dwa razy możesz spróbować.
Tak.
Nie 20 razy, raz czy dwa razy. Jak nie pomaga, no i wychodzi ci diagnostyka i klinika, to trzeba coś z tym zrobić.
Mhm.
Ale musi być też element czasu, a nie, że kogoś boli noga 2 tygodnie czy 2 miesiące, mówi, od razu zróbmy operację.
I cały czas...
Nie róbmy od razu operacji, bo w 10% usuwanych nerwiaków ból pozostaje.
Mhm, okej.
I co wtedy tym pacjentom powiedzieć?
Mhm. Okej.
Bo jest inna przyczyna, nie?
I fajnie, bo tutaj akurat kończymy, ale fajne ta zakończenie nam wyszło fajne, że jednak próbujemy mniej inwazyjnych metod w różnych przypadkach.
Ale od nich musimy zawsze zacząć.
No właśnie, tak jak pan doktor powiedział i to jest fajne, że od nich zaczynamy, próbujemy, natomiast dzięki temu, że mamy taką już coraz szerszy wachlarz tych metod mniej inwazyjnych, też te operacje już nie są takie rozległe jak kiedyś, nie sprawiają tyle bólu i rekonwalescencja jest o wiele lepsza i szybsza. Dziękujemy Wam za spotkanie. Troszeczkę jak zwykle przedłużymy, bo zawsze ten czas pytań nasuwa się dużo. Dziękujemy.
Dziękuję.
Jeżeli chcecie, żebyśmy dalej tutaj doktorów wypytywali o różnego rodzaju metody, to proszę piszcie, zadawajcie pytania i będziemy dalej wyczerpywać temat. Dziękujemy i widzimy się po raz kolejny.